A to nie automatycznie nie wchodzą i nie mają?
Gracze, gracze przed nami.
Dobra, dobra.
Ale gdzie przed nami? Tutaj gdzie stoisz? Na daleko?
Przed nami.
Dobra, to ja skracam.
Na tym kampie?
Ktoś przebiegł tam do przodu, tak?
Tak, ja biegnę. Na kampie są?
Przez drogę przechodzi. O kurde, widzę.
Aha, jest. Jeden został.
Ode mnie też chyba dostał.
One minus.
Prawo, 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 skałki idzie. Zginąłem.
Gdzie zginąłeś?
Obok was.
O! Gdzie strzelasz?
I nam lewo.
Do skałek? Gdzie to jest?
W skałkach są.
Na skałkach.
Na skałkach.
Po, po lewej, tam przez...
Tak. Po prawej, po prawej na skałkach. Przeniesie się po prawą na skałki. Trzech ich tam widziałem.
No bo y, ten... No bo widziałem, że przebiegali przez drogę. Ja tam, że tak powiem...
Jeden na, ma minus dwieście sześćdziesiąt.
Jeden dosyć zdrowy ode mnie zebrał.
To się leczą na pewno.
Bepeki.
To jest ten pan z S K S-em. Yy, dobra, jaki jest wasz status?
Wyleczony.
Ja jestem wyleczony, nie, nie dostałem ani jednej pestki.
Ja jestem na kampie w tym momencie.
Idę w prawo, żeby złapać ich od drugiej strony.
Ja też się cofam i idę w prawo.
Nie widzę, zniknęli, zniknęli mi.
To jest ten moment, w którym... No, to jest moment, w którym żałuję, że nie mam termalki.
Szukam ich.
Chyba hala.
No tak, tak, tak. Ktoś koło mnie w krzakach?
Nie wiem, czy to koło ciebie. Jestem za słupem energetycznym, obszedłem w prawo mocno.
No słyszę krzaki.
Idą do ciebie.
Tak,
Są,
Do kogo?
skracałem.
przeszli drogę, przeszli drogę.
Aż mu, aż mu kurwa plecak spadł. Tak ode mnie
Uuu.
Dobrze.
dostał.
A to nie właśnie ich słyszę?
To, wy, to jak się zacerujesz, to ja mogę się zgłosić na lotnika, będę biegał jak pojeb, a wy będziecie obserwować.
Bebechy mi wypływają. Nie, nie, spoko. Steruję się.
Wiesz co, możemy, możemy, możemy się umówić
Kleks, wyleczyłeś się już?
Tak, tak, ja już jestem gotowy, ale za bardzo nie wiem sam, gdzie jestem już teraz.
tak? Ja z tego, z tego kamp,
Podejdę do ciebie, Kleks, odzyskam cię. Poczekaj, Kleks.
Nie, nie, spoko, ja jestem ten, ja jestem żywy, nie? Spoko, bez stresu, naprawiłem się.
Tak.
z tego kampa mogę się udać w stronę tych trup, tego trupka.
Podchodzę do ciebie, Kleksu.
No dobra. Ja się trochę cofnąłem, nie?
Powinieneś mnie słyszeć teraz już. Słyszysz mnie?
Nie.
I tutaj jestem zmuszony niestety dodać rekonstrukcję perspektywy Kleksa, jak to wyglądała sytuacja mniej więcej, dlatego że niestety nie nagrywał.
What's that?
Ty mnie słyszysz?
O.
O kurwa, kto strzela?
Ty oberwałeś znowu? Nie.
Nie. Nie, nie, nie.
No to nie krzycz, kurde! Proszę cię, Kleksu, na skałkach miałem gościa, przestałem do niego strzelać. Na górze jest jeszcze jeden żywy.
Na górze, na tej wysokiej skałce pośród drzew, tak?
Tam, tam skąd do nas strzelali na początku, tak.
Na samej górze?
Na samej górze był. Uciekał z prawej na lewą, czyli... Znowu bardzo mocno oberwał.
Trochę żeśmy się nie skomunikowali. Pierdolę.
Dobra, Majki, siedź tutaj dalej na tym kampie, ja przebiegnę obok ciebie.
Dobiega? Okej. Słyszę cię, widzę.
Dobra.
Się to mi się wydawało jako taktycznie dobra pozycja, wiesz?
Bardzo dobra. Miałeś ich pod...
Szczególnie, że ty miałeś, że ty miałeś z prawej strony ich, nie? No mieliśmy na krzyżowy, tak.
Tak, ale on mi teraz uciekł, wiesz? Mm.
On był na prawo od skałek z mojej perspektywy, tam za skałką tak jakby.
Tak, za skałką się schował. Idę tam po niego.
Mam iść z tobą?
Nie, nie.
Ja nie mam termalki.
Jak tam poszła ruletka na rezerwie. Chyba żeśmy wtedy zginęli, nie?
Ty.
Bo ja tylko wyszedłem?
Ja zginąłem od razu na początku.
Już nie pamiętam. W sumie to c- cały dzisiejszy stream jest prawie że na Woodsach. Zobacz sobie rzodkiew, jak gościu dostał z lapuły i wyjebało go z plecak pięć metrów od niego.
Chodzę na sk- Jestem już za drogą, chodzę na skałkę po lewej od niego, Majki.
O, cześć Michał Szkotku. Hmm? Jest jakaś szansa, Michał, że tata zacznie znowu grać.
Ja?
Co ją? Za komputerem się zaczyna rozglądać. <clears throat>
Uuu.
Znaczy, jeśli, jeśli cię dobrze zrozumiałem, bo ja słabo Woodsy znam.
Kwieciu wyrzucony.
To dziękować.
Podchodzę do niego.
Czekaj, ja też z tobą pójdę.
Nie, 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 nie. Nie z lapułą.
Jak, jak umrzesz, to termo ty masz. Ja nie mam termo, mnie wy, wyhaczy z krzaka.
O kurwa.
Mina. To ty, Kleksu?
Tak ja.
Okej, ja tu będę podbiegał. To ja lepiej, żebym ja z lapułą pierwszy poszedł, bo ty masz termo.
Cofnij się, Kleks.
Teraz się musisz wyleczyć. Trzecia cię zabije.
Już mnie zabija druga.
O, okej. Okay. Dobiegam na...
Dobiegam na górę.
Aż niemożliwe. Ale dobra, kwieciu wyrzucony.
Widzisz mnie? Masz kontakt wizualny na mnie?
Tak, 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 tak.
Jesteś na moich plecach?
Tak.
Okej, to ja będę tutaj biegał i próbował złapać ostrzał. Jak kurczak bez głowy będę biegał, nie? Czołem, Albion. Ty dobiegasz?
Tak.
Tu jest trup, tu jest trup, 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 trup.
Zobacz, kto go zabił.
Lapua Magnum. Jakim cudem? Ja do niego tutaj nie strzelałem.
Musiała mu się rana po tobie otworzyć, wiesz?
Yy, wykrwawił się na pewno, bo tam juchę widziałem po drodze, jak szedłem.
Ja mu...
I to może być ten twój pan. On ma żółty pancerz. Pamiętam, że ten jeden typ miał żółty pancerz, a drugi miał zielony hełm.
Tak, tak on miał. On był obity mocno.
To jest jedno z pierwszych podejść do montowania na dwie kamery, także mam nadzieję, że podobało się. Z biegiem czasu już teraz wiem o tym, że dźwięk jest lipny i już no to naprawiliśmy. Także pierwsze dwa, trzy filmy będą takie z innym dźwiękiem, a później już to będzie na dużo wyższym i lepszym poziomie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na naszych pierwszych podejściach z Rysiem do mm, grania na dwie kamery. Jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się, hej!